Tak się robi biznes na Starówce. Dziś jesteśmy w salonie marki Vizarro, marki znanej na pewno kibicom Speedwaya w Toruniu, ponieważ to właśnie Vizarro ubiera naszych żużlowców. Pani Joanno, e, i dobrze wyglądają w tych garniturach, trzeba przyznać, prawda?
Oczywiście nasi żużlowcy bardzo dobrze wyglądają w tych garniturach. Chciałam powiedzieć, że nie wycofujemy się z...
I zostajecie na kolejny sezon.
Zostajemy na kolejny sezon, jesteśmy wierni, tak? Mam nadzieję, że tutaj wierni kibice jak najbardziej.
Wierni kibice.
Mam nadzieję, że ten kolejny sezon będzie zdecydowanie lepszy dla naszych żużlowców. I jeśli chodzi o kratę, to krata króluje w tym roku, jeśli chodzi o trendy. Delikatniejsze desenie, mocniejsze, kolorystyka jest różna.
Tak, no bo kraty rzeczywiście jest dużo w tym sezonie. Pozwoliłem sobie nawet ubrać marynarkę Vizarro też w kratę.
Marka Vizarro jest znana już w całej Polsce, tak? Jesteśmy na rynku od dziesięciu lat.
Mhm.
Mamy klientów z całej Polski, tak? Z Pomorza, z Podkarpacia przyjeżdżają tutaj klienci po nasze garnitury, z czego się oczywiście cieszymy. Stawiamy tutaj na jakość, elegancję, dobieramy tak garnitury dla naszych klientów, żeby czuli się komfortowo pod każdym względem, tak?
I rzeczywiście czuję się komfortowo. Trzeba przyznać, że marynarka chyba dobrze leży, dobrze się w niej czuję na pewno. Pytanie, gdzie powstają te marynarki? Tu w Toruniu?
Nie, nasze wszystkie garnitury, marynarki szyte są w polskich, jak i europejskich szwalniach, tak? Tutaj w Toruniu tylko jest nasz sklep firmowy, przyjeżdżają te marynarki z szwalni.
Na przykład z Włoch.
Na przykład, tak, materiały oczywiście też są włoskie.
A proszę powiedzieć, czy wpadają do was turyści, czy tylko mieszkańcy Torunia? No zakładam, że jeżeli macie salon na Starówce, to turyści też tutaj zachodzą. Być może nawet znają markę, bo pochodzą z innych miast, ze Szczecina na przykład. Jakiś turysta mówi, o, czuję się jak w domu i wtedy robią zakupy. Często robią zakupy turyści tutaj u was?
Turyści się oczywiście też zdarzają, ale mamy jakby takiego klienta zdecydowanego, tak? Jak już gdzieś nas znajdzie, wygoogluje, tak? To już konkretnie przyjeżdża do salonu po konkretny garnitur, tak? Bo tutaj zajmujemy się garniturami ślubnymi przede wszystkim, tak? Również sekcja biznesowa, garnitury dla młodzieży, czyli studniówkowe i oczywiście mamy rzeczy w takim stylu casualowym, tak, sportowym i tutaj docelowo klient już specjalnie po nas, do nas przyjeżdża.
Mhm. No i sportowcy oczywiście też się tutaj ubierają, nie tylko toruńscy żużlowcy, ale z tego co wiem, także inni sportowcy, w tym kiedyś nawet chyba w waszych marynarkach W wasze marynarki ubierał się i garnitury Przemek Saleta, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej Przemek Saleta tutaj swoim wizerunkiem wspomaga naszą markę, tak. Rafał Patera, znany dziennikarz Telewizji Polskiej, tak, czy Tomasz Zimoch, tak, tutaj współpracujemy z tymi osobami.
Proszę bardzo. A proszę powiedzieć, jak to jest, gdy mężczyźni wchodzą tu ze swoimi partnerkami? Partnerki mówią im, co im się podoba, to one wybierają trochę, czy to wtedy mężczyźni zdecydowanie dokonują tego wyboru? Więcej do powiedzenia ma kobieta, mężczyzna, jak to teraz jest?
Wskazówki z naszej strony też są brane pod uwagę, tak, bo ktoś wybierze sobie, nie wiem, jakiś tam garnitur i niekorzystnie wygląda, to nasza praca polega na tym,
Wtedy mówicie nie, proszę wybrać coś innego, w tym nie wygląda pan najlepiej.
proponujemy coś innego oczywiście, tak, bo zależy nam na tym.
Okej. Bardzo cenne, bardzo dobrze. A proszę powiedzieć kłopoty, jakie macie prowadząc biznes tu na Starówce.
Jeśli chodzi tutaj o problemy, z którymi się borykamy, to na pewno jest dojazd i e, znalezienie odpowiedniego miejsca parkingowego.
No to jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście te, o te miejsca parkingowe trzeba trochę powalczyć. To jest oczywiście stały problem, z którym borykają się wszyscy przedsiębiorcy na Starówce, ale miejmy nadzieję, że fakt, że jesteście na Starówce, rekompensuje wam te wszystkie trudności, bo rzeczywiście i ten ruch turystyczny, i mieszkańcy Torunia, którzy chętnie wybierają markę Vizarro. Jeżeli nie byliście jeszcze w salonie Vizarro, to my gorąco zapraszamy, żebyście przyjrzeli się dokładnie ofercie salonu Vizarro tu na toruńskiej Starówce. Zapraszamy bardzo serdecznie. Dziękuję Pani Joanno.
Dziękuję bardzo, zapraszamy do naszego salonu.